Alleluia Ministries International przedstawia proroczy moment z Alphem Lukau.
Lift your right hand and pray in the Holy Ghost. Pray in the Holy Ghost.
Podnieście prawą dłoń i módlcie się w Duchu Świętym.
I'm here. I am sensing many things that God is doing.
Stoję tu i wyczuwam wiele rzeczy, jakich dokonuje Pan.
I am sensing too many things that God is doing.
Wyczuwam zbyt wiele rzeczy, jakich dokonuje Pan.
My dear, who is this?
Moja droga, kto to?
Is your child.
To twoje dziecko? Tak.
And that this in the photo is you.
A ta osoba na zdjęciu, czy to ty?
What, what's wrong with your child?
Tak. Co się dzieje z twoim dzieckiem? Jest chora.
She's sick.
Chora? Tak, ojcze.
As we pray, may the Lord heal your child.
Pomodlimy się i niech Pan uzdrowi twoje dziecko.
What, what's wrong with the child?
Co z nim nie tak?
She's sick. What is wrong?
Jest chora, ale na co?
What's, what sickness?
She have a paralyzed.
She's, she's paralyzed.
Jest sparaliżowana.
Yes, Papa.
How old is she?
Sparaliżowana? Tak, ojcze.
She's eight.
Ile ma lat?
She's eight years old.
Osiem. Ma osiem lat, jest sparaliżowana?
And she's paralyzed.
Tak, ojcze.
Yes.
What's the name of your child?
Jak ma na imię?
Tanisha.
Tanisha.
Talisha, eight years old, paralyzed.
Ośmiolatka, sparaliżowana.
All right.
W porządku.
Where is the child now?
Gdzie jest teraz?
She's home.
W domu.
Home with who?
Z kim?
My mother.
Z moją matką.
She stays with your mother.
Yes.
Pozostaje z twoją matką? Tak.
Are you married?
Jesteś mężatką?
No, Papa.
Nie, ojcze.
Where is the father of the child?
Gdzie jest ojciec dziecka? Jest w domu. Zaszłam w ciążę. Był twoim chłopakiem. Tak, ojcze, i zaszłaś w ciążę, to usiłujesz powiedzieć. Tak. Czy ma relację z dzieckiem? Nie, ojcze. Podejdź, spytam Boga, co chce, abym zrobił. Stań tutaj. Podejdź ze zdjęciem dziecka.
Bring that child.
Mówiłaś, że jest sparaliżowana.
You say your child is paralyzed. This child is paralyzed.
Jak ma na imię?
What, what's the name again?
Tanisha.
Tanisha.
Niech ktoś wyciągnie swoją rękę w jej stronę.
Somebody stretch your hands toward Tanisha.
Oh God.
Matka Taniszy woła
The mother of Tanisha. You say the child is eight years old.
Yes, Papa.
The mother of Tanisha is crying for Tanisha.
o to, by Bóg jej pomógł. Powiedziałaś, że ma osiem lat. Tak.
That God may help Tanisha.
Tanisha jest sparaliżowana, ale wierzymy, że Bóg ją
Tanisha is paralyzed, but we believe God will heal Tanisha.
Yes, we believe.
uzdrowi.
Let's pray.
Pomódlmy się.
Lord, we pray healing.
Panie, modlimy się o uzdrowienie.
We trust you to
Ufamy, że jesteś w
Name of Jesus.
be able to heal Tanisha.
stanie tego dokonać.
Mm. Name of Jesus. Mm.
Jesus.
Boże, który uzdrawiasz, dokonaj tego ponownie.
Mm. Jesus. Oh, Jesus.
Spójrz na mnie.
Mm. Jesus.
Powiedziałeś, że ojcem tego dziecka był twój chłopak.
Was your boyfriend.
Yes, Papa.
Tak, ojcze, a dziecko w tym momencie pozostaje z twoją matką.
And the child right now stays with your mother.
Yes, Papa.
Tak. I z pewnością twoja matka bardzo się martwi.
And surely your mother is uh, very concerned.
Tak.
Yes, Papa.
Czy powiedziałaś ojcu dziecka o jego chorobie?
Did you tell the father of the child that the child is sick?
Tak.
I did, Papa.
Czy pomagał?
Did he help?
Tak.
Yes, Papa.
Jak ma na imię ten dżentelmen?
What is the name of that, that gentleman?
Salomon.
Is Solomon the father?
I to Salomon jest ojcem? Tak. Kłamiesz.
You're lying.
Salomon nie jest ojcem.
Solomon is not the father. This, this child,
To dziecko
this child is suffering because something is more than this.
cierpi, bo jest tu coś więcej.
It's not.
Salomon był twoim chłopakiem.
Solomon was your boyfriend, that's what you said.
To chciałaś powiedzieć, tak, ojcze.
And eight years ago, when the child was born, you told Solomon that he's the father.
I osiem lat temu powiedziałaś mu, że to on jest ojcem. Tak. Usiłował pomóc, jak tylko potrafił.
And he has been trying to help whenever he can.
Tak.
All right. Stretch your hand.
Wyciągnijcie dłonie, pomódlmy się.
Let's pray. You, you, you know, whatever we are doing right now, praying for this little child, the
Oh, Jesus.
Jeśli modlimy się o to
child is a victim.
Yes.
dziecko, to dlatego, że jest
And what is operating against the child is a curse that is oppressing the child.
ofiarą przekleństwa.
If we pray, God is saying, if we pray now, he will release the child, but there must be light.
Jednak Bóg mówi, że jeśli pomodlimy się, On je uwolni, ale potrzeba światła.
What the child needs is not healing, it's deliverance.
To, czego dziecko potrzebuje, to nie uzdrowienia, ale uwolnienia.
Deliverance, why? Because there is an oppressive hand that has been orchestrated by the enemy that is still winning Over this child because of a lie.
Bo opresja wroga nadal dominuje
Solomon is not the father of this child.
Ze względu na kłamstwo. Tak, ojcze, Solomon nie jest ojcem tego dziecka.
Solomon was your boyfriend. You lied on this child.
Twierdziłaś, że ten młody chłopak jest jego ojcem, ale tak nie jest.
You kept this young boy, Solomon, with this that is not his. Because the father of this child is Mike.
Ponieważ ojcem tego dziecka jest Mike. A Mike to twój ojczym, prawda?
And Mike is your stepfather, right?
Tak, ojcze.
Your mercy, O God. Thank you for grace. Thank you, Jesus, for your grace.
Uh, look, I, I, I felt compelled to say it because the life of this child depends on it.
Poczułem się w obowiązku to powiedzieć, ponieważ od tego zależy życie tego dziecka.
Yes.
You have lived in this lie.
Żyłaś w kłamstwie, a to prawda nas wyzwala.
The truth sets us free. This is not to embarrass you.
Nie chodzi o
That's right.
I would have said it off mic, but it is critical.
zawstydzenie cię. Powiedziałbym to nie przez mikrofon, ale jest to kluczowe. Salomon nie jest ojcem, zgadza się.
Solomon is not the father. You've been keeping this as a secret.
Utrzymywałaś to w tajemnicy, ale nie wiedziałaś, że im dłużej twoja matka opiekuje się swoją wnuczką, nie wiedząc o tym, tym więcej przekleństw spada na to dziecko.
But you do not know the more your mother is taking care of the grandchild, not knowing, the more curses are coming on this child.
Pomóż mi, ojcze. Twój własny ojczym zgwałcił cię, kiedy miałaś szesnaście lat.
Your own stepfather raped you when you were sixteen years old.
Tak, ojcze.
It is Mike.
Mike.
Mike, you are hearing, I'm mentioning you by name.
Wymieniam cię po imieniu.
And you have kept, this child is dying.
Dziecko umiera. Jeśli nie zainterweniujemy, to umrze.
If you do not intervene, this child will go.
Pomóż mi, ojcze. Nie wiem, co robić.
Show mercy, O God. Mm. Thank you for deliverance, O God.
Dziękujemy za Twoje uwolnienie, Boże. Wyciągnijcie dłonie, proszę pomóżcie mi.
Please help me, stretch your hands.
Mm.
Now look at this.
Jak masz na imię?
What is your name?
Mercy.
God will show you mercy.
Z angielskiego miłosierdzie.
Thank you, Jesus.
Your name is Mercy.
I Bóg okaże ci miłosierdzie.
Thank you, Jesus.
Hear this.
Posłuchaj.
This is critical.
To kluczowe
And this is
i konieczne.
Necessary.
Mm.
This light will help.
Wyjaśnienie tej sytuacji pomoże.
You see, w-, w-, when a doctor has to help you in your wound, sometimes you need to clean it.
Kiedy lekarz pomaga nam przy ranie, czasami musimy ją oczyścić, a czyszcząc ją, być może musimy ją nacisnąć, by wyszła ropa.
And in cleaning it, it might be pressing it so that the pus may come. And it's a process that is painful, but it is necessary.
I ten proces jest bolesny, ale konieczny.
That's right.
This secret has been eating your child.
Ta tajemnica była tym, co wywoływało cierpienie twojego dziecka.
It's not your fault.
To nie twoja wina, nie wiedziałaś, co robić.
You didn't know what to do.
Tak, ojcze. I nie zrobiłaś tego przeciwko matce, bo nie zdradzałaś nikogo.
And you didn't do it against the mother because you didn't cheat. It is
Ale uczynił to twój ojczym.
your stepfather.
Oh, God.
Oh, well, we're praying that God may help.
Modlimy się, by Bóg zainterweniował.
You see, as I say it now, now
Yes, Lord.
Teraz możemy się modlić.
we can pray.
Modlitwa, którą wypowiedzieliście wcześniej, teraz zadziała.
The prayer you prayed before, now it will work.
Thank you, Jesus.
The child will be healed now as we speak.
I dziecko zostanie uzdrowione.
In the mighty name of Jesus.
Dziękuję, Boże.
Thank you, God, for helping me.
Wyciągnijcie ręce.
Stretch your hands. Father, we pray.
Ojcze, modlimy się za tę piękną dziewczynkę,
We pray for this beautiful young girl.
Yes, Lord.
Panie.
Lord, I command every wicked work of the enemy oppressing her precious life to live.
Powstrzymuję każde podłe działanie, gnębiące to
In the name of
I speak
cenne życie.
Jesus.
complete release in the spiritual world, deliverance, restoration in the physical realm.
Wypowiadam oswobodzenie w rzeczywistości duchowej, uwolnienie i odnowę w rzeczywistości fizycznej.
I decree and I declare you are healed, young girl, in
Ogłaszam i dekretuję, że jesteś wolna,
In the name of
Jesus' name.
mała dziewczynko.
Jesus.
I Panie,
And Lord, I pray for this family that is already in this mess.
jeśli chodzi o tę rodzinę, której sytuacja jest już zagmatwana, to modlę się o to, byś zajął się tym.
Lord, I pray, take it from here. Please, Lord.
Nie osądzam cię ani nie potępiam.
I am not judging you. I'm not condemning you. I'm not judging your stepfather, but he did wrong.
Nie osądzam twojego ojczyma, ale to, co zrobił, było złe.
Are you hearing me?
Słyszysz? Bóg pomoże twojej matce się tym zająć.
God will help your mother to handle it.
Mm.
It is well.
Wszystko będzie dobrze.
Receive your deliverance.
If you were blessed by this video, please share and spread the message on social media using the share links in this video.
Jeśli zostałeś pobłogosławiony przez ten film, podziel się nim na platformach społecznościowych, posługując się przyciskiem udostępnij.
Be sure to like and share our videos with your friends and family. Tune in to catch his next sermon on the public channels of A M I T V or on our live stream on A M I T V dot com.
Upewnij się, że podzieliłeś się naszymi filmami ze swoimi przyjaciółmi i rodziną. Śledź pastora Alpha Lukau na platformach społecznościowych lub poprzez telewizję A M I T V.
Keep up with all his latest updates by following him on social media platforms at Alph Lukau.